Parę lat temu Samyang wypuścił serię obiektywów z przysłoną f1.8, małych, leciutkich, no i okazało się, że bardzo dobrych. Plastyka, kontrast, mikrokontrast w tym obiektywie jest po prostu rewelacyjny. Ma on małe minusy, takie jak właśnie licha plastikowa obudowa, mały zafarb ciepłego koloru, jak to Samyangi, stare, bo nowe już tego nie mają. I na f1.8 mógłby być ostrzejszy. No tak, ale te wszystkie problemy rozwiązuje nowy Samyang 45 T1.9. T1.9 dlatego, że jest to teraz obiektyw również dla filmowców. No ja tak nie filmuję dużo, bardziej fotografuję, ale autofokus już w starym Samyangu był bardzo szybki. Na pewno tutaj sprawę ułatwiają małe soczewki, a optyka nie zmieniła się. W nowym jest ten sam układ optyczny. Poprawiono za to oddychanie obiektywu. Pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda. Zmieniam sobie ostrość na monitor i takie delikatne przejście filmowe. Na monitorze sprawdzałem właśnie ostrość na przysłonie f1.8. Na tej przysłonie jest zdecydowanie ostrzejszy. No i co? Wychodzi na to, że Samyang zrobił obiektyw bez wad. Poprawił ostrość, poprawił kolory, uszczelnił obudowę i co najważniejsze, dodał funkcje filmowe. Jest to teraz obiektyw hybrydowy dla fotografa, dla filmowca. Co dostaliśmy jeszcze takiego, co byśmy nie chcieli? 100 gram więcej oraz dwa razy, nawet troszeczkę więcej, większa cena. Ale co otrzymujemy? Fajne narzędzie hybrydowe, uszczelniony obiektyw z piękną plastyką, kontrastem, mikrokontrastem, kolorami. Mi się wydaje, że to już powoli takie czasy, gdzie obiektywy będą miały w sumie jakieś nieliczne wady. Ostrości już nawet nie sprawdzam, bo dziwiłbym się, gdyby jakikolwiek obiektyw był mydlany w tych czasach. Patrzę na plastykę jednak i tutaj to jest największy plus tego obiektywu.